Marzymy o tym, by nasi studenci, absolwenci, naukowcy, by opracowali coś nowego, ciekawego, coś, co zadziwi świat, ale przede wszystkim coś, co przyniesie korzyści nam wszystkim. Dziś mam przyjemność rozmawiać z panem Piotrem Kruszyńskim z firmy Feyenally. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę pana, przedstawiłem to w taki sposób tajemniczy. Firma jest startupem, pan jest absolwentem Politechniki Łódzkiej, znakomitej Politechniki, wobec czego co robi inżynier, żeby pomóc na przykład lekarzom?
Tak, chcemy pomóc nie tylko lekarzom, chcemy pomóc też osobom, które mają szeroko rozumiane problemy ze wzrokiem. I moja droga z uczelni teraz do, do powrócenia na, na, na uczelniany grunt i takiej współpracy była trochę naokoło, bo odchodząc, odchodzo, kończąc uczelnię w Łodzi, zacząłem pracę w finansach, pracowałem w audycie finansowym, później byłem dyrektorem finansowym, później byłem dyrektorem zarządzającym dosyć dużej firmy w Polsce. Teraz wróciłem do małych struktur i właśnie nawiązaliśmy razem z wspólnikiem moim Mateuszem współpracę dwa lata temu ze specjalistami z Politechniki Wrocławskiej i postanowiliśmy przygotować pierwsze na świecie badanie wzroku przy pomocy smartfona, badanie wykorzystujące obiektywne metody sprawdzenia tej wady wzroku.
Nie powiedział pan, jakiej wady wzroku?
Cała geneza tego pomysłu jest taka, że razem z Mateuszem od już jakiegoś czasu prowadzimy sklep internetowy, w którym sprzedajemy okulary i większość tej sprzedaży to były okulary przeciwsłoneczne. Chcieliśmy też do oferty rozszerzyć o, o, o atrakcyjny wybór <clears throat> okularów korekcyjnych <clears throat> i żeby zapewnić taką kompleksową ścieżkę klienta w tej, w tej e-commerce'owej, cyfrowej drodze, szukaliśmy rozwiązań będących wirtualną przymierzalnią. Znaleźliśmy na rynku takie fajne rozwiązanie, które wykorzystuje rozszerzoną rzeczywistość. Poprawiliśmy całą stronę, żeby to doświadczenie klienta było lepsze i tym brakującym elementem były, były, było badanie wzroku, które, na które wszyscy musieli się udawać do, do specjalistów w tradycyjnej formie. I szukaliśmy rozwiązań, które były dostępne na rynku, ale, ale nic z tych rozwiązań nie było dla nas zadowalające, ponieważ one tak naprawdę wykorzystywały telefon tylko jako pilota tak naprawdę i wymagały tego, żeby stanąć kilka metrów od ekranu komputera, na komputerze wyświetlały się jakieś rzeczy, a telefonem tylko potwierdzaliśmy, kiedy widzimy lepiej, kiedy gorzej. Czyli było to odwzorowanie de facto takich najprostszych metod subiektywnych. I zaczęliśmy ten temat drążyć. Znaleźliśmy odpowiednich specjalistów właśnie na Politechnice Wrocławskiej, którzy są i entuzjastami nowoczesnych tematów i są gotowi trochę zakołysać tą łodzią i, i znaleźć nowoczesne rozwiązania. I w ten sposób doszliśmy do tego, że chcemy być w stanie przeprowadzić badanie wzroku pod kątem otrzymania takich informacji, jakie są potrzebne do wyrobienia okularów korekcyjnych, korzystając ze smartfona w domu i robiąc to samodzielnie.
Ale tak naprawdę w jaki sposób to się odbywa? No biorę do ręki swój telefon, patrzę na niego, naciskam, oczywiście wybieram odpowiednią aplikację i co wtedy dalej się dzieje?
I dalej odpowiadamy na kilka prostych pytań w formie ankiety, żeby, żeby zebrać jakieś informacje towarzyszące. I później robimy albo samodzielnie sobie, albo jakaś osoba, która nam towarzyszy, robi nam te zdjęcia, bo wykorzystywany jest tylny aparat smartfona, który ma zawsze większe i lepsze parametry. I, i robimy kilka zdjęć. Tych zdjęć najprawdopodobniej będą trzy. W różnej odległości od twarzy w, a telefon będzie wspomagał ustawienie w odpowiedniej płaszczyźnie i w odpowiedniej odległości tele, tego telefonu wobec twarzy. I to wszystko. Później te zdjęcia są przesyłane do nas, analizowane pod odpowiednim kątem i my jesteśmy w stanie na tej podstawie zwrócić <clears throat> wszystkie informacje, które można znaleźć na tak zwanej recepcie okularowej.
O, to znaczy również jakąś krótkowzroczność, zaćmę, coś jeszcze?
Jesteśmy, będziemy, będziemy w stanie zwrócić właśnie plusy, minusy, to, to, tą tak zwaną sferę, yy, jaka jest wada astygmatyzmu, jeśli ona występuje, jaka jest oś. Już teraz mamy możliwość mierzenia rozstawu źrenic, czyli tego P D, które również się na recepcie znajduje. I to jest ten komplet, który jest potrzebny do, do przygotowania okularów korekcyjnych. Oprócz tego będziemy też wychwytywać jakieś wczesne objawy zaćmy czy jaskry, natomiast tutaj to nie będzie podawane w formie diagnozy, tylko bardziej w formie zachęty, żeby stawić się u lekarza już na pełnym badaniu.
Jak na to zareagują okuliści czy optycy? No bo właściwie to odbierze im pan chleb.
Brak specjalistów w, w tym obszarze jest tak duży, że bez pomocy technologii, no to tak naprawdę to jest obszar, który jest nie do zagospodarowania. Teraz jest na świecie trzysta trzydzieści bodajże tysięcy optometrystów, a według wytycznych W H O powinno ich być około czternastu milionów. Także nawet gdybyśmy kształcili tych ludzi na potęgę, nie będziemy w stanie tego zrobić, więc to, co, co my mamy ambicje zrobić, to absolutnie nie jest wygryzienie z pracy specjalistów, tylko umożliwienie im skupienia się na naprawdę poważnych przypadkach, a nie zajmowania się trywialnymi zadaniami na, na co dzień. Wierzymy, że taka technologia w najlepszym, w takim najskromniejszym użyciu może chociażby pomóc w takim triażowaniu czy w jakichś badaniach przesiewowych i właśnie w zagospodarowaniu czasu specjalistów na te trudniejsze przypadki, a w najlepszym przypadku mu zupełnie zastąpi obsłużenie takiego badania pewnie przy, dla jakichś siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent populacji tych osób z wadami wzroku.
No, szczególnie istotne będzie to w przypadku krajów rozwijających się, czy krajów, które mają no, znikomą infrastrukturę medyczną, a zwłaszcza takich ludzi jak okulistów to pewnie szczególnie brakuje. No i sądzę, że te kraje będą Państwa głównymi odbiorcami.
Bardzo celne spostrzeżenie, dokładnie tak się na to zapatrujemy. Wierzymy też, że, że w krajach, gdzie jeszcze ta opieka medyczna nie jest tak rozwinięta jak, jak chociażby w Europie Zachodniej czy, czy w Stanach Zjednoczonych, nastąpi pewien przeskok, czyli opieka medyczna nie będzie ewoluowała, przechodząc przez wszystkie etapy, które my obserwowaliśmy chociażby w naszej części Europy, tylko przeskoczy już do pewnego, pewnie bardziej digitalowego modelu. Myślę, że tutaj dobrą analogią jest chociażby bankowość w Polsce, która też przeskoczyła kilka etapów i nie przechodziliśmy przez używanie czeków i tego typu narzędzi, tylko od razu jesteśmy w bankowości mobilnej już od paru lat jako, jako liderzy nawet na świecie. Więc wierzymy, że na przykład kraje Afryki Północnej, gdzie dostęp do smartfonów i dostęp do internetu jest dość szeroki, a, a są jeszcze pewne braki w, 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 w obsłudze zdrowotnej, w opiece zdrowotnej, to tam właśnie nastąpi taki przeskok i to, i, i to skończy się tym, że to będą po prostu pioniersko wdrażane rozwiązania cyfrowe.
Ale mówi Pan właściwie o zamierzeniach. To jaki w takim razie jest obecny stan zaawansowania tych prac? Kiedy ten Państwa startup dostarczy coś konkretnego na rynek?
My jesteśmy po już prawie dwóch latach pracy, głównie w laboratorium, także to, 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 to już zamykamy. Rozpoczynamy taką kliniczną część tych badań, bo, bo mamy teraz kilkanaście tysięcy obrazów zbadanych na podstawie sztucznych modeli oka z całego spektrum wad, które, które wytypowaliśmy do, do tych testów. Mamy przygotowaną aplikację w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. To, nad czym pracujemy teraz, to jest ta kalibracja, czyli ten, to, to wspomaganie w ustawieniu odpowiednio telefonu, bo tutaj ta precyzja jest bardzo ważna. Więc to planujemy skończyć w pierwszym kwartale przyszłego roku i myślimy, że gdzieś tak do połowy przyszłego roku będziemy w stanie już w jakiś komercyjny sposób tą aplikację udostępniać.
Ale sądzi Pan, że tak szybko uzyskają Państwo wszystkie zgody medyczne, właśnie te atesty i inne rzeczy? No bo bez tego to właściwie nikt pewnie nie będzie chciał z Państwem rozmawiać. W przypadku medycyny jest to szalenie ważne, żeby była powtarzalność, pewność tych wyników, no a to trochę potrwa.
Tak, certyfikacja medyczna, jeśli chodzi o wymogi Unii Europejskiej, pewnie zajmie większą część przyszłego roku, natomiast my już chcemy być w drugim kwartale gotowi do, do wdrażania tego w takiej formie testowej i tutaj jeśli chodzi o, o entuzjazm stron, z którymi rozmawiamy, jest, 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 jest bardzo duża chęć wsparcia tego, więc jednocześnie chcemy przeprowadzać testy, już robić takie wdrożenia może właśnie poza Unią Europejską, zbierać te, to, tą dużą ilość badań na potrzeby jeszcze nakarmienia tego algorytmu i tego, żeby on się stał coraz bardziej dokładny i na potrzeby spełnienia wymogów certyfikacji medycznej. Także te rzeczy chcemy prowadzić równocześnie.
Taka aplikacja no, łatwo będzie mo- mogła zostać, nie wiem, zhakowana, ukradziona, wobec czego no, właściwie te korzyści, które można by mieć z tej aplikacji, państwa korzyści, będą odpowiednio mniejsze. No po prostu złodzieje mogą wykorzystać to. Będzie to jakoś zabezpieczone?
Tak, tutaj pracujemy mocno nad tym, dużo stawiamy uwagi na, na to bezpieczeństwo i zarówno jeśli chodzi o dane użytkownika w formie tych zdjęć, czy w formie informacji zwrotnej, bo to jednak są, są to wrażliwe informacje, więc tutaj to zabezpieczenie jest bardzo ważne. Natomiast jeśli chodzi o sam know-how tej technologii, to analiza tych obrazów nie odbywa się na urządzeniu użytkownika, nie odbywa się na smartfonie, tylko na naszych serwerach, więc tutaj też stosujemy odpowiednie zabezpieczenia, tak żeby wszystko to, co jest mózgiem tego algorytmu, żeby to było zabezpieczone u nas.
No bardzo się cieszę, że takie wspaniałe rozwiązanie powstaje w startupie, czyli wśród ludzi młodych. A nad czym jeszcze Państwo pracują, jeśli to nie jest tajemnica?
To teraz skupiamy się na tym, chcemy jak najszybciej udostępnić to rozwiązanie do użytku, bo nasze podejście też ewoluowało od tego, że szukaliśmy właśnie rozwiązania do sklepu internetowego z okularami i teraz to się stało takim projektem tak naprawdę impaktowym. Zobaczyliśmy, jak duża jest potrzeba na całym świecie takiego rozwiązania i jak to może zmienić życie i, i dostęp do opieki zdrowotnej dla wielu osób i to jest coś, co nas bardzo nakręca, więc skupiamy się na tym. Natomiast już kolejną rzeczą, która kiełkuje nam w głowie, jest takie rozwiązanie w formie aplikacji, które będzie po pierwsze służyło temu, żeby śledzić przebieg czy tam postępowanie wady lub jej cofanie się, więc po, po badaniu, czy to będzie badanie tradycyjne, czy to będzie badanie aplikacją, chcemy, żeby taka aplikacja przypominała co jakiś czas i prosiła o, o kolejne zrobienie badania. Jednocześnie chcemy wpleść w to też element terapeutyczny, jakichś ćwiczeń na oczy, wsparcia dla takich osób i tak dalej. Więc, więc drugim produktem w formie aplikacji, nad którym pracujemy, będzie już taka formuła terapeutyczna.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu sukcesów. No, czekam, kiedy się ta aplikacja pojawi. No tak jak każdy człowiek mam problem z kolejkami do lekarzy, do okulistów, no może trochę mniej do optometrów, bo w Warszawie czy w dużych miastach ten dostęp jest łatwiejszy, ale z kolei w małych miejscowościach no, jest to spory problem, więc czekam na to, że taka, taka aplikacja się jak najszybciej pojawi. Życzę Państwu sukcesów.
Dziękujemy, panie redaktorze, dziękujemy za zaproszenie.
Dziękuję bardzo za bardzo ciekawą rozmowę, no i przede wszystkim za to, że przedstawił Pan ten znakomity projekt. Proszę życzyć również sukcesów Pana kolegom, a Państwa, moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.